Wyraźne czytanie zapewnia nasz sponsor, firma KODANO Optyk, właściciel polskiej sieci salonów optycznych i sklepu internetowego kodano kropka p l. Oto zbliża się wielkimi krokami dzień, na który wielu fanów Harry'ego Pottera czekało od dawna, żeby nie powiedzieć od zawsze. Już za chwilę, już za momencik do sprzedaży trafi pierwsza w historii gra z uniwersum Harry'ego Pottera, która ma realne szanse na podbicie rynku, realne szanse przede wszystkim na to, by zadowolić swoich fanów. Dziedzictwo Hogwartu trafi do sprzedaży dziesiątego lutego i można byłoby rzec, że ta ostatnia prosta, te kilkanaście dni, które nam pozostały do tego wydarzenia, to czas, w którym można by celebrować ten zbliżający się moment, kiedy można byłoby się cieszyć na myśl o zagraniu, miejmy nadzieję, dobrą grę. Ale nagle na ostatniej prostej przeciwnicy J K Rowling przypomnieli sobie o tym, że przecież dziedzictwo Hogwartu bazuje na jej pomysłach, na jej twórczości, wobec czego jest z natury złe i należy grę zbojkotować. Tu i ówdzie czytamy nawoływania do tego, by nie kupować i nie grać w grę. Co więcej, wręcz można powiedzieć szantaż emocjonalny. Jeżeli grasz w tę grę, jesteś transfobem, tak samo jak J K Rowling, ponieważ wspierasz transfobkę. Aktor wcielający się w jedną z postaci w grze, Sebastian Croft, który gra również w Heartstopperze, musi się mierzyć z falą niechęci, oburzenia ze strony swoich fanów, którzy zarzucają mu dwulicowość, którzy zarzucają mu zdradę, bo jak ty mogłeś po tym, jak zagrałeś w Heartstopperze, przejść do tej transfobki J K Rowling? Jak śmiałeś to zrobić? Aktor oczywiście ukorzył się, przeprosił, stwierdzając, że kiedy, kiedy podejmował się tej pracy, nie znał poglądów J K Rowling. Zobaczcie, jak dziwny robi się ten świat, jak dziwna dzieje się w nim rzecz, kiedy to z powodu wypowiedzi jednej osoby niechęć przechodzi na całą gamę innych ludzi. I dziś na podstawie Harry'ego Pottera chciałbym wam wyjaśnić, dlaczego to jest zachowanie głupie, dlaczego bojkotowanie czegokolwiek jest wielkim błędem. Oczywiście mówię tutaj o bojko-, o bojkotowaniu rzeczy, która nie podziela, nie przedstawia poglądów swojego autora, yy, niezależnie od tego, czy te są uznawane za szkodliwe, czy też nie. Bo zacznijmy od tego, że J K Rowling od dwa tysiące dwudziestego roku jest persona non grata ze względu na swoje wypowiedzi uchodzące za transfobiczne. Ja nie zamierzam roztrząsać tutaj tego, czy one były transfobiczne, czy one nie były transfobiczne. Nie jestem osobą ze środowiska L G B T, nie mam tych doświadczeń, które mają te osoby, nie mam tego typu, mm, można to powiedzieć, powiązań emocjonalnych, wobec czego ja nie mogę w ich imieniu wypowiadać się, co może ich obrażać, a co nie może ich obrażać. Natomiast nie zgadzam się absolutnie i uważam za totalny idiotyzm, kretynizm, debilizm najczystszego sortu bojkotowanie czegokolwiek, co zostało stworzone przez Rowling. I nie tylko zresztą przez Rowling, ale mówimy o Harrym Potterze, więc skupmy się na tym konkretnym przykładzie, jakim jest dziedzictwo Hogwartu.
Bo przede wszystkim dziś, nawołując do bojkotowania Harry'ego Pottera, tak naprawdę nawołuje się do bojkotowania doświadczeń wieluset milionów ludzi z całego świata. Wieluset milionów ludzi, którzy na Harrym Potterze się wychowywali, którzy po Harry'ego Pottera sięgali na różnych etapach swojego życia. Wielu milionów ludzi, którzy dzięki Harry'emu Potterowi mogli zbudować swoją tożsamość, mogli odkryć wiarę w siebie, mogli gdzieś odżyć. I mówię to na własnym, bezpośrednim przykładzie. Jako dziecko nękane w podstawówce, jako gnojone przez rówieśników, byłem całkowicie rozsypany, nie potrafiłem się pozbierać, nie widziałem przed sobą żadnej przyszłości do momentu, kiedy trafiłem właśnie na Harry'ego Pottera. To była moja ostoja normalności, to była moja ucieczka od szarej, ponurej rzeczywistości, w której byłem popychany, lżony, bity. To była moja rzeczywistość w momencie, kiedy znajdowałem się tak naprawdę na dnie. I dziś, kiedy ktoś mi mówi, że bojkotujmy Harry'ego Pottera, nie czytajmy tych książek, nie wiem, czy śmiać się, czy płakać. Bo warto zwrócić tutaj uwagę na pewien podstawowy fakt. To, że dziś ktoś nie kupi kolejnej książki J K Rowling, czy też rzuci ją do ogniska, nie zmienia faktu, że ta ma tyle pieniędzy, że dla niej nie ma już najmniejszego znaczenia, czy ty kupisz jej kolejną książkę. Nie ma dla niej znaczenia, czy ty pójdziesz na jej kolejny film, czy też zagrasz w kolejną grę. Dla niej nie ma to znaczenia, bo ona ma pieniędzy tak dużo, że i tak ich nigdy nie zdoła wydać. Zapewne ani ona, ani jej dzieci. Rowling zresztą już abstrahując od tego wszystkiego, jest osobą, która zawsze podchodziła do swojego majątku z dużą dozą dystansu, zawsze patrząc na to, komu i jak, w jaki sposób można pomóc. Świadczy o tym choćby fakt, że straciła prawdopodobnie jako pierwsza osoba na świecie status miliardera, przekazując po prostu znaczną część swojego majątku na cele charytatywne. Od samego początku, kiedy tylko mogła, pomagała, pomaga i zapewne pomagać będzie. Co dziś jest oczywiście zgrabnie przemilczane, albo też jest to określane jako próba gdzieś wybielenia się kosztem właśnie tych transfobicznych wypowiedzi, że jest to próba gdzieś pokazania, że wcale nie jest taka zła. Dobrze, zostawmy to. Przede wszystkim najważniejszy fakt, Rowling, twoje pieniądze dziś nie są już do niczego potrzebne. Na pewno nie do szczęścia, na pewno nie do budowy majątku, bo bez tych pieniędzy również zrobi wszystko, co zechce. Ale kto potrzebuje tych pieniędzy? Potrzebują tych pieniędzy ludzie, którzy zaangażowali się tłumnie w tworzenie produkcji. I teraz powiecie, o, tworzenie produkcji, to czemu oni się zabrali za tworzenie produkcji transfobki? Mogli mieć świadomość tego, co, co ich spotka, co fajnie było się brać za twórczość tej szmaty?
No to teraz mały fakt, który zapewne wielu komentującym umknie, bo przecież argumenty są rzeczami, których się nie uwzględnia podczas rzeczowej dyskusji. Mianowicie pierwsze wypowiedzi Rowling, które zostały uznane za transfobiczne, pojawiły się na jej Twitterze w roku dwa tysiące dwudziestym. Natomiast pierwszy wyciek gameplayu, pierwsze informacje na temat dziedzictwa Hogwartu i to dziedzictwa Hogwartu znajdującego się już wówczas w zaawansowanej produkcji poznaliśmy w roku dwa tysiące osiemnastym. U schyłku dwa tysiące osiemnastego roku doszło do wielkiego wycieku zawartości dziedzictwa Hogwartu, gdzie mogliśmy zobaczyć po raz pierwszy, jak ten świat będzie wyglądał i jak będzie wyglądało tworzenie bohatera. Mogliśmy zobaczyć, że te prace faktycznie już od dłuższego czasu trwały. Kto nie wierzy, niechaj odpali YouTube'a, niechaj poszuka sobie w wyszukiwarce, ile lat temu pojawiły się pierwsze wzmianki na temat dziedzictwa Hogwartu i jak one wyglądały. Z pewnością bez problemu odnajdziecie niewyraźne gameplay i niewyraźne nagrania pokazujące, jak wówczas ta gra wyglądała. I patrząc już na sam ten fakt, można byłoby orzec z dużą dozą pewności, że ktoś, kto zainwestował mnóstwo czasu i pieniędzy oraz zasobów ludzkich w tworzenie takiej gry, nagle po jakichkolwiek wypowiedziach autorki uniwersum nie zrezygnuje z tego, bo została już inwestycja dokonana, bo zainwestowano czas ludzi, zainwestowano pieniądze, zainwestowano tak naprawdę potencjał twórczy wielu set ludzi, bo tworzenie czegoś takiego jak gra czy filmu, to nie jest udział Rowling i sztabu jej przydupasów, którzy przyklasną każdej jej idei, którzy zgadzają się z jej poglądami. Nie, to jest praca wielu set ludzi, niezależnych i poglądowo, i materialnie od J K Rowling, którzy podejmują się po prostu stworzenia czegoś, co uznają za dobre, którzy idą do pracy po to, żeby stworzyć coś, w co my będziemy chcieli zagrać lub co będziemy chcieli obejrzeć. I tak dziś nawoływanie do bojkotu tej gry to jest tak naprawdę nawoływanie do zaprzepaszczenia, do wyrzucenia na śmietnik pracy wielu set ludzi, którzy zaangażowali się w jej powstanie. Zaangażowali nie tylko materialnie, bo straty materialne to jest najprostsza rzecz, którą można wynagrodzić, bo gra może się nie pojawić, a studio może dostać zastrzyk pieniędzy na wyrównanie, może zostać tutaj, powiedzmy to, wynagrodzone za ten stracony czas. Ale jest coś, co nigdy nie zostanie w takim przypadku wynagrodzone i są to morale ludzi, są to właśnie te cechy, te rzeczy, czynniki, które są nieodzyskiwalne, czyli to poświęcenie, ten wkład, pasja włożone w stworzenie czegoś, co inni będą mogli wykorzystać dla siebie. Stworzenie zresztą czegoś, co jest od poglądów Rowling niezależne. Zresztą twórcy gry, jak i Warner Bros. Mieli twardy orzech do zgryzienia w momencie, kiedy wybuchła afera związana z J K Rowling i jej wypowiedziami. Wybuchła afera, w związku z czym nagle przycichły wszelkie doniesienia na temat gry. Gra, która zdawała się już wtedy, w dwa tysiące dwudziestym być na ukończeniu, nagle została zamieciona pod dywan, nagle wszystko ucichło. Po to, żeby nie drażnić, po to, żeby nie rozjuszać tych, którzy mogliby się na tę grę rzucić. Kiedy wreszcie został zaprezentowany oficjalny zwiastun rozgrywki, kiedy wreszcie zapowiedziano tę grę, było już jasno postawione, że jest to produkcja niezależna od J K. Rowling, nie bazująca na pomysłach J K. Rowling, że jest to produkcja fakt faktem bazująca na jej motywach, bazująca na jej świecie, ale jednak w pełni autorska, wobec czego nikt nie mógł mieć obaw, że jakiekolwiek ideologie J K. Rowling czy jej brak wpłyną na to, jak ta produkcja będzie w istocie wyglądać. Nie zmieniło to jednak faktu, że na ostatniej prostej, tuż przed wydaniem gry, przeciwnicy Rowling przypomnieli sobie, że przecież wszystko, co jest sygnowane mianem Harry'ego Pottera, wszystko, co zawiera w sobie marki, czy też nazwy własne zarezerwowane dla Rowling, jest złem. Wydawało się przez wiele czasu, że tak naprawdę dziedzictwo Hogwartu ominie nagonka, która nie ominęła Fantastycznych Zwierząt, ale powiedzmy, Fantastyczne Zwierzęta zabiło więcej niż tylko zła prasa i zła opinia o Rowling. Fantastyczne Zwierzęta zabił przede wszystkim kiepski scenariusz, jak i zastąpienie Johnny'ego Deppa Madsem Mikkelsenem. To były, wie, to były jedne z wielu czynników, które tę produkcję zabiły. Natomiast faktem niezaprzeczalnym jest, że gra radziła sobie bardzo dobrze aż do teraz, bo teraz, no, ktoś, kto walczy o wolność, ktoś, kto walczy o równouprawnienie i o tolerancję, w mojej opinii nie ma prawa stosować szantażu emocjonalnego, nie ma prawa manipulować ludźmi, naginać ich do własnej woli. Ma prawo edukować, ma prawo tłumaczyć, ale nie ma prawa przede wszystkim stosować tegoż szantażu. Nie ma prawa stawać butem na czyimś karku i mówić albo to, albo to. Nie możesz wycelować do kogoś pistoletem i powiedzieć albo zabiję ciebie, albo zabiję twoje dziecko. Bo to nie jest żaden wybór tak naprawdę. To jest wybór, który w każdej opcji jest wyborem złym. Dlatego bardzo mnie boli to, że dziś ekstremistyczne środowiska zabijają dobre serca wielu ludzi, którzy po prostu walczą o równość. Boli mnie to, że pod tą całą nagonką medialną, pod tym całym szałem, który budzi w większości niechęć do środowiska L G B T, cierpią zwykli ludzie, którzy chcą po prostu żyć w spokoju. Dlatego cierpią, ponieważ jacyś radykałowie, ekstremiści postanowili pójść na świętą wojnę. Żadna święta wojna nigdy nie była dobra. Sprawdźcie w historii, sprawdźcie w jakiejkolwiek religii. Święte wojny zawsze przynosiły jedynie ofiary, jedynie ból i cierpienie, ale na pewno nie zrozumienie, na pewno nie budowały wojny tolerancji. Dlatego dziś uważam, że jeszcze gorszym przejawem tego braku tolerancji jest to, że próbuje się zniszczyć dokonania wielu ludzi oraz próbuje się odebrać wielu kolejnym milionom możliwość oderwania się od szarego świata. Bo każda rozrywka, niezależnie od poglądów autora, jeżeli wpływa pozytywnie na człowieka, jeżeli temu człowiekowi daje power do działania, jeżeli robi w jego życiu coś dobrego, nie nakłaniając przy tym oczywiście do złych czynów, czy do, powiedzmy to, złych myśli, jest rzeczą dobrą, jest rzeczą pozytywną.
I to, jak wielu z nas zawdzięcza wiele Harry'emu Potterowi, świadczy tylko o tym, że jest to rzecz wartościowa, że jest to rzecz, którą warto pielęgnować, że jest to rzecz, która niezależnie od autora, nawet w oderwaniu od autora, zasługuje na to, by żyć, by się rozwijać, by dalej móc swoją jakością, swoją wartością pomagać ludziom. Nie uważam, żeby nienawiść była godnym orężem do walki z nienawiścią właśnie. Zwłaszcza że walczy się teraz szeroko, mocno, masowo, medialnie, przede wszystkim z rozrywką. Może dlatego, że rozrywka teoretycznie uchodzi za coś, co nie jest człowiekowi niezbędnego do życia i ze względu na to, że tej rozrywki mamy do wyboru, do koloru, ale nie zmienia to faktu, że jeżeli dany aktor, który ma takie czy inne poglądy, czy zachował się w taki czy inny sposób, owszem, to jest haniebne, ten człowiek zawsze powinien zostać ukarany za swoje haniebne czyny, ale dlaczego wraz z nim mamy karać całą produkcję? Dlaczego wraz z tym jednym winnym na szafot ma iść cała plejada ludzi, którzy nie są z nim związani, którzy robili po prostu swoją robotę? Dlaczego filmy są anulowane po tym, jak dany aktor zachowa się w taki czy inny sposób? Dlaczego gra ma zostać zbojkotowana, ponieważ autorka książek powiedziała to czy tamto? Nie jestem w stanie tego zrozumieć. Tym bardziej, że warto tutaj nadmienić to, co wspomniałem już na początku, że te rzeczy mają nam nieść radość. One niekoniecznie niosą ze sobą cokolwiek negatywnego, bo jeżeli niosą coś negatywnego, jak najbardziej. Jeżeli szerzą nienawiść, jestem za tym, żeby takie zapędy ukrócać, żeby to ucinać, uciąć łeb hydrze yy, od samego początku, żeby te łby kolejne nie wyrastały. Natomiast nie jestem w stanie zrozumieć, dlaczego zabijać coś, co samo w sobie niesie pozytywne wartości, co samo w sobie może komuś po prostu pomóc. Nie, nie zamierzam roztrząsać tego, czy Rowling jest winna. Ktoś powie, że tak, ktoś powie, że nie. Nie moja to rzecz. Niemniej uważam, że nacisk, szantaż są rzeczami haniebnymi, że próba bojkotu jest rzeczą złą, jest rzeczą niszczącą dla wielu osób i tak naprawdę jest aktem zemsty skierowanym do jednej osoby, kiedy chcąc ubić jednego człowieka, zrzuca się bombę atomową na całe miasto. Czy to jest dobre rozwiązanie? Odpowiedzcie sami na to pytanie. Kim ja jestem, jeżeli zagram w Dziedzictwo Hogwartu? Kim? Po prostu człowiekiem, który chce się cieszyć dobrą rozrywką, który chce się oderwać od szarego świata. Każdy na to zasługuje, bez wyjątku. Dajcie znać, co wy na ten temat sądzicie. Przepraszam za długi wywód, natomiast no, jest to rzecz, która bardzo długo mnie gryzła, jest to rzecz, która nie dawała mi spokoju. Uważam, że można ten przykład Dziedzictwa Hogwartu przenieść na każdy inny przykład bojkotowania, bo bojkot książki to jest również bojkot wydawnictwa, bojkot ludzi, którzy przy tej książce pracowali. Tak, to jest mała skala pieniężna, ale proporcjonalna, jeżeli chodzi o proporcje i to, ile pieniędzy wydawca ma, do tego, ile pieniędzy inwestuje, dajmy na to, studio filmowe w produkcję jakiegoś filmu. Wobec czego niezależnie, czy jest to książka, film, gra, czy event, czy cokolwiek innego, uważam, że kolektywna Odpowiedzialność nie powinna w tym wypadku istnieć. Jeżeli chcecie kogoś karać, skupcie się na tej jednej osobie, chociaż i do tego nie nakłaniam, bo nienawiść nigdy dobrych efektów nie przynosi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!